Sześciu zabójców, jedno zlecenie. To najdziwniejsza historia kryminalna i prawdopodobnie najzabawniejsza, jaką dziś usłyszysz. Dodajmy, w pełni prawdziwa, szeroko opisywana w prasie. Bohaterowie nawet otrzymali Ig Nobla w przezabawnej kategorii, ale o tym na końcu. Choć jak się zaraz przekonasz, nagrody nie mogli odebrać osobiście. Linki do źródeł w opisie, bo zaraz będziecie krzyczeć w komentarzach, że sobie to wszystko wymyśliłem, choć faktycznie trudno w tę historię uwierzyć. Jest dwa tysiące trzynasty rok, Chiny. Biznesmen Tan Youhui, więcej nie będę mierzył się z nazwiskami, podam je wszystkie w opisie. Zlecił pozbycie się konkurenta Wei, oferując dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów hitmanowi o imieniu Si. Ten, wiedząc, że zadanie jest trudne, bo cel dobrze chroniony, wynajął podwykonawcę Mo, płacąc mu sto czterdzieści jeden tysięcy, kasując niezłą prowizję. Mo przyjął zlecenie i wykminił dokładnie to samo. Podnajął Yanga. Yang podnajął drugiego Yanga, który zlecił zadanie Lingowi. Ten zgodził się za marne dwanaście tysięcy dolarów. Swoją drogą zobaczcie, co pośrednicy robią z pieniędzmi. Ling też był nie w ciemię bity. Poszedł do swojej ofiary pana Wei i zaproponował mu sfingowanie śmierci, by nie musieć brudzić sobie rąk za taką marną zapłatę. A pan Wei poszedł prosto na policję i sprawa się rypła. Policjanci jak po sznurku rozpracowali cały ciąg przedsiębiorczych cwaniaków. Najdłuższy wyrok to pięć lat dla zleceniodawcy, a dostali Ig Nobla jako zespół w kategorii zarządzania.